Co?
O, teraz dopiero.
Co?
Ty naćpany. O, dwa krucy krucyfiksy. <laughs> Dawaj krucyfiksa.
Więc tak, panowie, panowie, e, panowie.
Już jeden.
Zdjęcie ducha, sól, kadzidło. Lisa Harris.
To ja mogę jeszcze wziąć... M F-a wezmę. Zobaczymy. Wziął ktoś ten czytnik? Ten temperaturę? Chyba ktoś wziął. Robson spierniczył pewnie.
Robson wziął i trzeba aparat wziąć. To ja się za...
Tego domu nie było, nie?
zaraz się wrócę. Nie, nie było. Ale to i tak podobnie nagrywamy, to nie będzie wiadomo. Nie ma prądu. Ale ciekawe jest.
Co jest?
Czej, nie, to jest... Co to jest? Dawaj aparat.
Gdzie?
Aparat dawaj.
Ja aparatu nie mam.
No to we, weź ktoś pójdź.
Robson ma. Przecież Robson ma. Idę zapalić światło.
Ile... Czej, zaliczyło?
Witam, światłość.
O, hejo.
O, heja. Witam pana. Z rana jak śmietana.
Bo Robson, dawaj ten czytnik temperatur, idźmy na dół.
Ja nie mam.
Ja mam czytnik.
No to kto ma?
Ale nie, temperatur nie, ja mam M F A.
No to... Przecież wzięliśmy wszystko.
Wziął... No tak. Ktoś musi mieć ten.
No ale my nie wzięliśmy.
Co?
Nie wzięliście go z dzwona po prostu. No ja go nie brałem.
Ale to jest... Tylko ty przecież miałeś kupione.
Ale ja go wrzuciłem, ale nikt go nie przyniósł po prostu.
No to...
Czego nie ma w ogóle.
Ech.
Bo pytałem się, czy wszystko jest.
Dobra, no czytnik, jesteśmy zbyt dobrzy.
No ale wiesz, z czytnikiem to można dużo więcej zacząć, nie?
Nie. I nie chcę wiedzieć jak na razie.
Alright. No to nie wiem, wait, czekajcie.
Tomo?
E, bez prądu
Nie
Oj chuj.
jest!
było.
Nie ma prądu.
Co?
Marcin powiedział jego imię od razu.
Nie wiemy, gdzie jest pokój ducha i mam przesrane.
Ty bez kitu ósemka była mocna. Powiedziałem jego imię i od razu.
Dobra, czekajcie. Chodźcie.
Jak coś, to moja szafa. O nie.
No.
Słyszeliście to?
No, no. Było.
U każdego było. Do każdego się odezwał.
Ta. Ta szmata, co nawet robi, jest tam przy drzwiach.
Ja, no, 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 no to ja już ten. Nie, oskamowaliśmy Robson. Ona ma Liza. Liza, on ma Liza. Oh yeah. Ej, ale Czy... czytnik w ogóle nie zadziałał.
Lisa Harris, show yourself. Ah, wait. Uh, uh, are you there? Lisa. Lisa Harris, are you there?
Chyba agresywny ten duch jest.
Talk to me, are you there?
To, to w końcu mamy ten czytnik, czy nigdy nie wziąłem?
If you are here, close the doors. Lisa, if you're here, close the doors.
Ty, bo mamy czujniki jeszcze ruchu, ale to...
Talk to me, if you are here, close the doors.
Macho, chodź to rozstawimy gdzieś.
To bierz to.
Dobra. Ja nie mam miejsca, mam czytnik dalej.
No ja mam projektor D O T S, no ale nie mamy jak tego ustawić, bo nie wiadomo gdzie jest pokój ducha.
Co, wychodzimy i ten, zaczynamy od nowa?
Nie. Are you there?
Mi się wydaje, że, mi się wydaje, że to jest jej pokój. Tak się da.
Panowie, poszukajmy może e, albo laleczki voodoo, albo tablicy Ouija.
Gdzie się wpierniczasz?
No to się nie chowaj, tylko chodź.
A może byśmy zaczęli od prądu? Znowu?
To chodźcie. Are you there?
O. <laughs>
Hm.
Lisa? Are you there? Give me a sign, Lisa.
Masz, przez, do, przez ten z nią gadaj, patrz, masz.
Lisa, I love you! Ej, czego to wyłączyłeś? Weź to wyłącz. Lisa, I love you! I
Idę po kolejne rzeczy. Ogólnie witam was bardzo serdecznie w Phasmophobii. Nie przywitałem się na początku, bo trochę cringe.
Lisa!
Hey, you! You're finally awake.
Ogólnie są jeszcze odcinki umywa, także zapraszam serdecznie do niego.
<laughs> Ej, chodź jeszcze tutaj zobaczymy.
Tu jest!
Tak?
Tu jest!
Gdzie?
Chodźcie. Gdzieś tu jest.
Czyj to pokój?
O, prześwietlone, proszę mi tu nie świecić.
Ty, a może ona...
Ej, ale zaliczyło już to raz, dobra.
Dobra.
Ale tu jest, czyli to jest jej pokój?
O kurwa, światłem się bawi, światłem się bawi.
Była w piwnicy. Gdzie jest M F?
Tu gdzieś.
Ile?
Tu gdzieś. Dwa tylko. W sumie to jeden. Jeden i pół.
No to idź tam, tutaj to jej nie będzie.
A nie.
Tu jej nie będzie, tam gdzie M F był idź.
Ona jest na dole, ona jest na dole. Zniknęła. Tak, ktoś otworzył drzwi od piwnicy?
Ja.
Ej, ktoś z was otwierał?
Ja, chodź. Idę z tobą na spokojnie. Podejdźmy tutaj.
No tutaj jakby to było jej, wiesz? Te gumofilce, tak jakby?
Ale nie, nie ma jej tu.
A może z garażu mi to łapało?
A no w garażu była i to plus jeden.
I to... W garażu. W garażu. Ale tutaj nie ma, że chodziła. Liza, you are there?
Are you there? Give us a sign.
Give me a sign, Liza.
Nie gaś światła.
Muszę, bo nic nie widzę w kamerze. Czekaj, sekunda, ale...
Weź rozstaw tą kamerę.
No, no, no.
Rozstaw tą kamerę.
Ale mamy statyw nawet. Po statyw idź.
No po co? Ja chcę sobie przechodzić z nią.
Nie wiem. No mi się wydaje, że to chyba było w garażu, wiecie?
O!
Piątka! Piątka jest, piątka jest, piątka jest.
Ale gdzie?
Była piątka.
Ale gdzie była piątka?
Dobra, to ja wywalam tego M F a i biorę...
Gdzie była piątka?
Zażyjcie sobie po tabletkę.
Gdzie piątka była?
Piątka była w korytarzu. Nie wiem, czy to jest piwnica, czy się zalicza do piwnicy? Ale tu zobaczę, to był...
No to bierzmy, że jest piątka.
Ale tu czwórka, kurde, ten wykres, nawet słabo, ale no piątka była na korytarzu. No dobra. Przez sól przeszła.
Biorę kadzidło mamy, czy nie? Nie mamy kadzidła.
E, biorę odciski palców, tę tę latarkę. Ej, Robson? Robson? Patrz, nie odezwie się, no ja pierniczę.
Co?
Eee, sprawdzałeś odciski palców?
Nie.
To idę.
Trzeba zrobić zdjęcie ducha jeszcze.
Idę tam do piwnicy, w sensie do piwnicy. Idziemy do piwnicy? Piwnica czysta.
Czysto.
Zgaś mi to.
<laughs>
Tu jest czysto.
Mroźna temperatura przez... O tutaj, tu, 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 gdzie stoisz?
Gdzie?
Tu?
A, ale co temperatura?
Mroźna?
Nie wiem co to było, ale był dymek się pojawił tu, gdzie stoję z kamerą. Co tu, tu. Takie pu! Żeby ktoś dymkiem coś zrobił.
Chodźcie do garażu.
Co ty, Maczo, robisz?
Nic.
Bo ty na ścianie coś pokazujesz, jakieś dziwne symbole. Ale dziwne.
Ale ja nic nie robię.
Aha, dobra. Wiem, że tu był, coś tu było, albo tu duch dmuchnął i nie wiem, albo coś. Ty?
Liza, show yourself.
Co wy robicie?
Liza.
Ej, ale w ogóle odcisków palców nie ma, w sensie niczego. A ona tędy przechodziła, więc chyba powinny być, nie?
Niekoniecznie. Liza, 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 Liza polizała jabłko złote.
To czekaj, były mroźne temperatury w końcu?
Co to są? To były orby czy co? Nie wiem, to był jakiś dmu, dymek, nie wiem co to było nawet, wiesz?
Po prostu dymek?
No, no twój, tam gdzie stali było takie...
Może po prostu coś ci naleciało. Proszę nie wchodzić.
Proszę nie mi komputer.
Robson, idź łykaj tabletę. Ty to musisz już łyknąć. Eee... Ten, mm, Maczo? Mia masz kadzidło?
Co jest? Nie mamy.
Nie wzięliśmy? W ogóle?
W sensie ja wziąłem wszystko, co miałem. Nie wiem, czego nie ma kadzidła.
No ja też wziąłem wszystko, co miałem.
On żyje w ogóle? O. Tyle było.
O, wywaliło go. To co, kończymy i idziemy z pismem, czy co?
Dobra, to... Nie, idziemy dalej. Idziemy dalej.
No poczekaj, nie wiem, wezmę pismo może, tak? M- Wiemy, gdzie jest jej w ogóle pokój?
Nie.
O, ale lipa. No bo odcisków palców też nie ma nigdzie. Jeszcze uchwycić zdjęcie ducha, no po prostu musimy ją wywołać i zobaczymy. Co ty na to?
Ale co?
Trzeba ją wywołać.
No, dawaj.
Bierzesz krucyfiks? Tutaj na górze jest. Wezmę aparat.
Idziemy. Jak ona ma na imię, nazwisko?
Liza. Ej, zobacz, co się dzieje w ogóle z tym.
Liza Harris, dobra, idziemy.
Ej, w ogóle... Co jest? Dobra, próbujemy. Ej, ale poczekaj, zaznaczmy, jakbym się wywalił. Zaznaczmy, który to był duch. Ty, ciężko trochę z tym. Bo tylko do tej pory wiemy, że M F pięć, nie?
Mamy tylko E M F-a.
I tyle. To, co ja miałem. A tak poza tym to chyba nic innego nie było.
No tak. Lisa Harris, show yourself.
Dobra, Pirate.
Lisa Harris, show yourself. Liza... Eee, wracamy! Są mroźne. Eee, dmuchałem...
Co?
Dm mroźne są. Są mroźne.
No i git.
Ona jest tutaj w tym miejscu na korytarzu.
Na korytarzu?
No.
Eee...
Mamy Gina, Shade'a, Oniego i The Twins.
Rzuć tam krucyfiksa, tam gdzie jest ten może.
Lisa Harris, show yourself. Lisa Harris, show yourself. Lisa Harris, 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 Lisa Harris.
Chodź bardziej do tyłu, bo cię zaraz zamknie.
Cześć, sprawdzę tego.
Liza, are you there?
Ty!
Liza.
Zero cały czas jest.
Aj karamba, no Robsona wywaliło. I trochę są problemy. No ale jakoś to ogarniemy.
Liza. Hello, you are there? Nie, w ogóle nie chcę nie podpowiedzieć.
Lisa Harris. Lisa Harris, show yourself.
O, bo...
Lisa Harris, show yourself. Are you there? Give me a sign. Lisa Harris, give me a sign.
Ty! Odpowiedziała Spirit Box.
Jak odpowiedziała?
Słyszałeś?
Nie.
Coś było.
Skąd wiesz?
Nie wiem, coś słyszałem, jakby coś w radiu coś powiedziało. Czekaj. The Twin. Podobno.
Ale na pewno. No bo nie wiem co na pewno.
No, no nie, ale warto zobaczyć, nie? Coś usłyszałem z radia. Bliźniacy? Nie. Nie. Tak już byśmy chyba dawno zdechli, ale dosyć agresywny ten duch, więc...
Lisa Harris, show yourself. Lisa Harris, show yourself. Lisa Harris, Lisa Harris, Lisa Harris. Show yourself. Lisa Harris. Lisa Harris.
Liza, are you there?
Ma w dupie nas kompletnie. Poczekaj.
Liza, are you there?
O! Jednak ją wkur... Chodź.
Czego?
No, była ósemka. Dobra, się wpieprzam tam, jak coś to... Schowam się do szafy.
Ja właśnie miałem taki plan, żeby schować się do szafy, ale ta szafa po lewej to jest moja. <laughs> Ja ją znalazłem.
Lisa Harris, show yourself. Lisa Harris. Lisa Harris. Where are you?
Ty!
Give me a sign.
Ej, Macho, a może to jest jej pokój o ten? Z miśkiem. Ale tutaj M F A piątki nie było. Bo dziwne, żeby to było ten. Liza, are you there? It's your room?
Dupa, nie jej pokój.
Welcome. Welcome.
Chodź, mam klucz do auta, chodź.
Gdzie idziemy?
Do garażu, do auta.
Do auta?
Ta.
Liza, it's your car. O. Jak myślisz, nerwi się? Liza! Ja nie lubię alarmu zazwyczaj, jak ktoś odpala gówno. Liza, give, give us a sign. Ej, bo coś tu było.
Dobra, idziemy. Już nie wiem, jak ją wkurzyć, żeby wyszła.
Chuj wie tak naprawdę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Cały czas coś próbujemy, a zobacz. Ciężki ten duch jest jakiś.
Dam Shade'a i Yellow. Jedziemy.
Shade'a?
Tak.
Poczekaj. Dobra, niech będzie Shade. No i zobacz, no teraz, no, no nie no, siódemka, no pier...
Spadamy. Coś tam zarobimy z tego, ale niewiele, bo to prawdopodobnie nie był Shade, tylko coś innego, no ale zobaczymy. Robsona wywaliło, to nam całkowicie podejście trochę zepsuło, no ale dobra.
O, widziałeś?
Trafiliśmy!
Tak, bez kitu.
Lol.
No i git, gitara. E, ogólnie ten, co miałem mówić, sprawdziliśmy to Banshee?
Dobra. No. Nie.